Siema! Mam dla was prawdziwą bombę. Wygląda na to, że Dead by Daylight może nas zaskoczyć. Jednym z najbardziej oczekiwanych licencjonowanych chapterów w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku! Plotki, przecieki i ukryte wskazówki prowadzą do jednego wniosku. Kaneki z Tokyo Ghoul ma być nowym killerem! Czy to możliwe? Sprawdźmy, co wiemy i dlaczego ta teoria ma sens. Część pierwsza. <clears throat> Co wiemy o marcowej aktualizacji? Behavior Interactive ogłosiło, że przed dziewiątą rocznicą gry wprowadzi cztery licencjonowane chaptery oraz dwa oryginalne. Trzy licencjonowane chaptery już widzieliśmy: Dungeons and Dragons, Tomb Raider i Castlevania. To oznacza, że został jeden, marcowy. Co ciekawe, w tym chapterze ma pojawić się tylko killer, podobnie jak w przypadku Ghostface'a, Chuckiego czy Leatherface'a. Dyrektor gry podczas jednego z wywiadów wspomniał, że wiele osób będzie gadać o nadchodzącej aktualizacji. Ale gadać w złym sensie. Czy mógł nawiązywać do kontrowersyjnego crosswera z anime? Tokyo Ghoul ma ogromną bazę fanów, ale współpraca z serią anime byłaby czymś zupełnie nowym dla Dead by Daylight. I jak na społeczeństwo z zamkniętymi główkami i niezbyt dobrym gustem, bywa różnie. Oczywiście wszystko do czasu, jak na razie Tokyo Ghoul to dobry wybór, oby nie posunęli się w drugą stronę anime. Część druga. Przecieki i wskazówki od insiderów. Na Discordzie dbd Leaks tajemniczy użytkownik ujawnił kilka informacji. Killer ma być nazwany Mutant, nazwa robocza. A teraz rozsiądźcie się i pozwólcie, że opowiem wam historię o teorii Kanekiego w Dead by Daylight. Pewnego ponurego wieczoru tajemnicza postać skontaktowała się z Dead by Daylight Leaks Discord, żeby powiedzieć, że grudniowy killer będzie się nazywał The Houndmaster na osiemdziesiąt procent oraz że Wesker dostanie osłabienie na swoją umiejętność w tym samym update'cie, co się sprawdziło. A także mówił, że anime kolaboracja zaistnieje niedługo w Dead by Daylight. Ta tajemnicza postać, która jak na razie wszystko, co powiedziała, się sprawdziło, powiedziała, że marcowym, licencjonowanym killerem będzie postać z Tokyo Ghoula. Do tego dochodzi kolejna tajemnicza postać, która uważa się za playtestera i mówiła, że gra marcowym killerem i zna jego umiejętności. W grze nazywał się Killer trzydzieści dziewięć, z modelu wyglądającego na Legiona bez maski. Miał moc, żeby przyciągać się do surwów, używając macek, i miał mechanikę choroby, jak na przykład Wesker. Ma to sens, ponieważ faktycznie Behavior daje testować moc killerów. Ale tylko moc. Kiedy postać jest zmieniona wizerunkowo, na przykład Deathslinger w test buildach był to trapper z bronią Deathslingera. Mechanika infekcji i rozwoju może przypominać test trybu multiplayer Dying Light. Killer miał się nazywać Mutant, co powiązując wszystkie fakty jest szansa na to, że to będzie postać z trybu multiplayer. Zostań zombie w Dying Light, gdzie to zombie faktycznie jest mutantem i ma stacje rozwojowe. Kiedy to staje się coraz silniejszy i jego umiejętność działa dokładnie tak, jak została opisana, a z infekcją to wygląda tak, że w końcu jest zombiakiem, więc może być coś powiązane. A także w przeszłości Dying Light i Dead by Daylight zawierali już różne współprace.
Ale problem jest taki, że będzie chapter tylko i wyłącznie dla killera, a Crane jest głównym protagonistą. I nie do końca pasowałoby takie wyjście. I też nie byłoby powodu, żeby ludzie pijali, chyba że faktycznie o to, żeby nie było surwa. Część trzecia. Wskazówki w samej grze. Gra Dead by Daylight uwielbia zostawiać ukryte podpowiedzi w swoich mapach i postaciach. Przyjrzyjmy się kilku z nich. Linie dialogowe Unknowna. Było o tym głośno, że postać Unknown spoileruje nam nowych killerów wkraczających do gry w przyszłości, a dokładnie licencjonowanych killerów, co też duży związek z tym ma jego mapa Kino, ale skupmy się na razie na liniach dialogowych. W lobby zdarza się, że mówi trzy z tych linii, ale po kolei. Najpierw możemy usłyszeć,
I lived in dungeons long forgotten.
co na polski można rozumieć jako żyłem w lochach dawno zapomnianych. Co oczywiście odnosi się niedługo po tym opublikowanym licencjonowanym update'cie Dungeons and Dragons.
Prepare for expedition.
Na polski przygotuj się na ekspedycję, co miało być nawiązaniem do Lara Croft z Tomb Raider. I jeśli wszystkie linie faktycznie mają powiązania z tymi licencjonowanymi chapterami, posłuchajcie tego.
Hunger, intolerable hunger.
Na polski głód, nieznośny głód. I jak ktoś oglądał to anime, wie, że nie ma słów, które mogłyby lepiej scharakteryzować tę serię anime. Przechodząc do następnej teorii, w kinie możemy zobaczyć odniesienia do tych samych chapterów, które spoilerował nam Unknown. A przede wszystkim anime. Napis przy wejściu reklamujący The Ghoul's Lament, czyli tłumacząc prościej opłakiwanie guli, co również ma nawiązanie do serii. Jeśli spojrzycie na maszyny arcade na mapie, zobaczycie obrazki odnoszące się do gier wymyślonych przez twórców, ale jedna pośrodku ma na obrazku dwóch fighterów. Ale dużo graczy zauważyło, że te postacie wyglądają jak z Castlevanii. Kolejna maszyna ma na sobie dużego czerwonego smoka. A tak się składa, że w styczniu, co do Dungeons and Dragons, będzie nowy event właśnie z czerwonym smokiem. A teraz czy na pewno Unknown spoileruje? I czy możemy więcej zespoilerować sobie z jego spoilerów? Zdarza się, że mówi,
You want some candy?
co może odnosić się do filmu Predator, gdzie dokładnie taka sama fraza ma miejsce.
Want some candy?
A także,
Have you seen my dog?
co może odnosić się do Houndmaster, najnowszego killera. A także, co do Tokyo Ghoula, ostatnia linia Tokyo Ghoul Re, muzyka Invincible, brzmi: będę miał świat u moich stóp. Kiedy to Unknown mówi
Tonight the World at my feet.
Dzisiejszej nocy będę miał świat u swoich stóp. Unknown jako postać jest znany z tego, że jakby opętuje ludzi i zabiera ich tożsamość. Więc jeśli Unknown faktycznie spoileruje następne licencjonowane aktualizacje, ma to sens. I miałoby to naprawdę fajną interakcję między twórcami a graczami i ciekawe by to było w historii Dead by Daylight i tych postaci. Część czwarta. Na pewno Tokyo Ghoul? Kolejny argument na Tokyo Ghoula w Dead by Daylight to informacja o tym, że Tokyo Ghoul świętuje dziesięciolecie swojego istnienia specjalną imprezą. Tokyo Ghoul Festival Playback ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. A w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w lipcu było teoretycznie dziesięciolecie, co czyni ten miesiąc dobrym momentem na taką współpracę. Dodatkowo seria jest znana z mrocznego klimatu, który idealnie pasuje do Dead by Daylight. Część piąta. Możliwe umiejętności Kanekiego. Jak mogłaby wyglądać jego mechanika w grze? Oto kilka pomysłów. Specjalna umiejętność. Kaneki wykorzystuje swoje kagune, by przyciągnąć do ocalałych, podobnie jak Wesker. Efekt infekcji. Ocalały zainfekowany przez kagunę powoli traci zdrowie, chyba że zje mięso. Mam nadzieję, że nie brzmi to za głupio. Mechanika głodu. Za każdym trafieniem Kaneki staje się silniejszy, co odblokowuje dodatkowe efekty dla swoich zdolności. Podsumowanie. Czy Kaneki z Tokyo Ghoul naprawdę trafi do Dead by Daylight? Wszystkie wskazówki, od przecieków po ukryte detale w grze, prowadzą nas właśnie do tego wniosku. Marcowa aktualizacja może być jedną z najważniejszych w historii gry, a współpraca z tak kultowym anime przyciągnęłaby wiele nowych graczy. Co o tym sądzicie? Chcielibyście zobaczyć Kanekiego jako killera? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.